Witajcie. Chcę w tym filmiku powiedzieć coś na temat imienia Bożego. Wielu ludzi mówi, że to jest Jahwe, niektórzy mówią, że to jest Jehowa, jeszcze inni mówią inaczej. I jak naprawdę brzmi imię Pana Boga? Chcę zacząć od czegoś, o czym wspomniałem w poprzednim filmiku. Dzisiaj jest 15 sierpnia 2020 roku, więc mój poprzedni filmik był na temat sekty Mighty Wind. I mówiłem tam, że Bóg przedstawił się Mojżeszowi jako będę, który będę, a nie jako jestem, który jestem, ok? Więc to jest poprawne tłumaczenie z języka hebrajskiego Echie, Asher, Echie. I tutaj mamy właśnie to tłumaczenie. Jest to właśnie ta stara, naprawdę stara Biblia Gdańska, gdzie jest tu właśnie poprawne tłumaczenie będę, ok? Więc czytamy te 14 werset, podkreślę go, abyście zobaczyli. Wtedy rzekł Bóg do Mojżesza, będę, który będę. I rzekł, tak powiesz synom izraelskim, będę posłał mnie do was. Ok, będę. Ale potem dalej mówi, i mówił jeszcze Bóg do Mojżesza, tak rzeczesz do synów izraelskich, Pan, Bóg ojców waszych, Bóg Abrahamów, Bóg Izaaków, Bóg Jakubów, posłał mnie do was, toć imię moje na wieki i to pamiętne moje od narodu do narodu. Widzicie? Toć imię moje na wieki. Więc można powiedzieć, że można zwracać się do Boga Boże Abrahama, Izaaka i Jakuba, tak? Ponieważ to jest Jego imię na wieki. Nawet nie trzeba mówić tego będę. Nie trzeba mówić do Boga będę. Słuchajcie, to powiedzmy w Księdze Objawienia jest napisane, że to jest ten, który jest, który był i który przychodzi, tak? Czyli mowa o Panu Jezusie, bo On jest, wiemy, że był i przychodzi na obłokach z wielką mocą i chwałą. A zatem Bóg jest Bogiem, który przyjdzie. Więc w momencie, kiedy Bóg mówił będę, który będę i On się objawił w ten sposób, to to nie jest tak, że my powinniśmy w tej chwili mówić do Boga Boże, będę. Ok? Jeżeli ktoś chce, to może tak mówić, ale Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi, że to nie ma takiego sensu. Więc tutaj Bóg jeszcze bardziej podkreśla, że to jest Bóg Abrahama, Izaaka i Jakuba. Zachęcam, abyście obejrzeli ten filmik do końca, ok? Bo chcę wam pokazać coś ciekawego na ten temat. Że jeżeli chodzi, i w tej chwili do tego przejdę, jeżeli chodzi o imię Jahwe lub Jehowa, to powiem coś na ten temat. A mianowicie, tutaj mamy po angielsku różne przykłady, tak, to jest Exodus 6:3, ale przejdziemy do hebrajskiego pierw. Zobaczcie. Księga Wyjścia 6:3. Ja objawiłem się, tutaj to mamy, tak? Ja objawiłem się Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi jako Bóg Wszechmocny, ale imienia mego Jahwe nie objawiłem im. To jest już po tym, jak Bóg rozmawia z Mojżeszem, tak? Albo anioł pański. O tym też za chwilę powiem, że to jest anioł pański. Wspomnę o tym za chwilę jeszcze, abyście mieli objawienie na ten temat. Zobaczcie. Jako Bóg Wszechmogący objawił się Bóg Abrahamowi, Izaakowi i Jakubowi. Bóg Wszechmogący to jest, jak tu mamy napisane? El Shaddai, tak? Znamy tę piosenkę El Shaddai. To jest Bóg Wszechmocny. Więc dalej jest napisane, że ale imienia Jego Jahwe nie objawił im. I co tutaj mamy? <laughs> Mamy tutaj, słuchajcie, albo Jahwe, albo Jehowa. Więc jak jest napisane w ogóle to po hebrajsku, w języku hebrajskim? Chcę wam tu coś pokazać ciekawego. Czy widzicie te kropki, te kreski? Mowa o tym pod spodem. Nie to u góry, to na co najechałem w tej chwili myszką, tak? To jest litera J. To jest litera H. To jest litera Waw i to jest litera H, czyli J, H, Waw, H. Czy wiecie, że to było tylko w ten sposób napisane, a nie było pod spodem tych samogłosek? To pod spodem to jest samogłoska, którą wymawia się jako E. Tak? Tutaj mamy O u góry, to jest litera Waw, więc W. Pod spodem mamy A, ale tych samogłosek nie było. Weźcie to pod uwagę, ok? Więc mamy J, H, Waw, H. I w zależności od tego, kto jaką samogłoskę by dodał, Takie imię wyjdzie. Dlatego nikt nie wie, czy to jest Jehowa, czy Jahwe. Anglicy mówią Jehowa nawet, tak? Nawet w King James Bible nawet jest napisane Jehowa, więc oni nie robią z tego jakiegoś, może powiem inaczej, nie to, że nie robią z tego problemu, ale mają po prostu to tak zapisane w Biblii i chodzi o to, że jak my mamy napisane Jehowa, to i tak to jest trochę inne niż Jehowa, ok? Tak samo Jahwe. Dlaczego ludzie nie wiedzą, jak to się powinno wymawiać? To jest to, co właśnie powiedziałem przed chwilą, ponieważ samogłosek nie było, tak? Tego pod spodem. Tutaj tych kropek nie było. Tego u góry, tutaj, tych kropek i tego pod spodem. Był tylko ten tetragram. J, H, W, H. Czyli 4 litery tetragram, ok? I teraz tak, pokażę Wam kilka różnych właśnie przykładów, że różnie to jest tłumaczone, tak? Ten werset. Może weźmy sobie, nie wiem, New King James Version. I appeared to Abraham, to Isaac, and to Jacob as God Almighty, but by my name Lord. Czyli zobaczcie, tutaj jest Lord. U nas mamy tłumaczone jako Pan, tak? Czy to jest błędem tłumaczyć to jako Pan? Nie, nie jest to błędem, ponieważ nawet w Septuagincie w greckim, czyli w greckim Starym Testamencie, tam jest napisane właśnie Kyrios, które oznacza właśnie Pana. I ktoś powie, ale Kyrios odnosi się tylko do Boga. Nie można tak powiedzieć do człowieka. Jest to błędem, ponieważ nawet i do człowieka, dzisiaj jak pojedziesz do Grecji, powiesz do niego Kyrie, to oznacza proszę Pana, ok? Nawet do człowieka. To tak samo jak dzisiaj powiesz w Polsce do człowieka proszę Pana i to będzie to samo słówko, tak? Tak jak Pan. Ale do Boga Pan Bóg, chodzi o to, że On jest Panem Panów, tak? O to w tym chodzi. Tak samo jak jest Królem Królów. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi.
Więc to jest Pan ponad wszystkimi panami, ok? Pan w sensie władcy. I tak samo mamy tutaj tłumaczone to na Lord. A wiecie, jak w języku hebrajskim to tłumaczą, skoro już nie wymawiają tego J-H-W-H, bo nie wiadomo, jak to się powinno wymawiać. I oni ze względu na bojaźń Bożą, tak, też tego nie wymawiają. Mówią Adonai, co też oznacza Pan. I czy Adonai nie można zwracać się do człowieka? Oczywiście, że można. Oni mówią do człowieka w ten sposób, tak? Więc to nie odnosi się tylko do Boga. I znowu to chodzi o to, że Pan Bóg jest Panem Panów i Królem Królów, tak? O to w tym chodzi. Więc tutaj macie, zobaczcie, różne przykłady. Mamy tutaj, tam było Lord, tak? Ale tutaj mamy My name Yahweh, ok? Więc to jest jakiś Holman Christian Standard Bible, czyli moje imię Jahwe. I to też, jak tu mamy Yahweh, powiedzmy, i słyszycie, jak ja mówię, nie mówię Jahwe, więc oni też mają inną wymowę tego trochę, jeżeli chodzi o Anglików. Więc to też jest zawsze trochę inne. I przekład jest różny. To znaczy, powiem tak, zobaczcie, tutaj mamy Yahweh, ok? Ale też, tak jak mówiłem, w King James mamy Jehowa. A zobaczcie, powiedzmy na, tu jakieś jest GPS Tanach. Zobaczcie, jak to jest napisane. But by my name i tutaj cztery znaki zapytania. <laughs> I tak powinno być, <laughs> słuchajcie. Bo nikt nie wie. To znaczy, moim zdaniem powinno być pozostawione po hebrajsku, tak? Tak jak jest napisane to J, H, W, H. Te cztery litery. Tak? Bez znaków zapytania. Ale to jest jedna wielka niewiadoma. O to w tym chodzi. Że nie wiadomo, jak to się powinno wymawiać. Naprawdę, nie wiadomo. I chcę wam teraz pokazać, dlaczego nie wiadomo, jak to się powinno wymawiać. Bo przeczytam z Księgi Sędziów, jak anioł pański przyszedł, tak? I mimo tego, że to imię rzekomo zostało objawione przez Boga, to ono tak naprawdę nie zostało objawione, ok? I nikt nie wie, jak powinno się je wymawiać. Gdzie ja to miałem? Tutaj. Księga Sędziów 13. I Manoach powiedział do anioła Pana. Słuchajcie, po pierwsze, anioł pański ukazał się także Mojżeszowi, tak? Więc to jest ten sam anioł pański. O tym chciałem wspomnieć, ponieważ też Szczepan zaznaczył, że Mojżesz rozmawiał z aniołem, tak? Chodziło o anioła Pana. A to chodzi o Pana Boga, tak? Jak wiemy. I zobaczcie, jakie jest imię Twoje, abyśmy Cię uczcili, gdy spełni się Twoje słowo. Anioł Pana odpowiedział, dlaczego pytasz mnie o moje imię, które jest tajemnicze? <laughs> Zobaczcie, więc nie odpowiedział mu, jakie jest jego imię. Czy to nie jest fascynujące, podczas gdy Księga Sędziów powstała później niż druga Księga Mojżeszowa, w której to imię zostało rzekomo objawione. Więc tak naprawdę nie zostało objawione, słuchajcie. Powinno zostać zostawione jako właśnie tetragram J-H-W-H, gdzie nikt nie wie, jak to się wymawia. Wracając w ogóle do tych samogłosek, to zobaczcie. Tak jak wam mówiłem, czekajcie, uszemijałe. Zobaczcie, tutaj mamy Jehowa, powiedzmy. Ale jeżeli damy inne samogłoski, bo wiemy, że są inne samogłoski, no to co wtedy? Wiecie, jak mogliby dodać ludzie? Nie tylko by mogło być Jahwe, albo Jehowa, albo Jahwe, Jehowa, tak? Ale mogłoby być Jochwe, powiedzmy O, ktoś mógłby dodać, tak? Albo Jichwe, albo Jichwa. W ten sposób tłumacze mogliby dać takie samogłoski. To znaczy, już nie tłumaczę, tak? Ale no, mniejsza tłumacz. Ludzie, którzy się tym zajmują właśnie. Oni by dodali takie samogłoski i co wtedy? Czy wiemy, że powiedzmy imię Jichwa byłoby w 100% poprawne? A ktoś powie, no mamy to słowo halleluja, powiedzmy, i tam występuje słowo ja na końcu. Tego H się nie wymawia, tak?
I to jest imię, to znaczy chwalić Jahwe przecież, ktoś powie. Albo mamy imiona. Zobaczcie, ale powiem wam, jeżeli chodzi o imiona. Zobaczcie. Jest powiedzmy imię Jehoszua, tak jak mówiłem na poprzednim filmiku, tak? Bo w sekcie Mighty Wind mają Yahushua. Ale w Starym Testamencie imię Jehoszua hebrajskie jest tłumaczone jako Jozue. Można to także przetłumaczyć jako Jezus, tak? Jehoszua ma na początku Jeh, ok? Więc ktoś powie, ok, więc to jest imię Jehowa, już wiemy. No tak, ale przed chwilą wam powiedziałem o końcówce Jach, więc skąd wiesz, czy to jest Jehowa, czy Jahwe? <laughs> Widzicie, nikt tego nie wie. A co najlepsze, jest takie imię powiedzmy jak Jeremiahu, tak, jeżeli chodzi o Jeremiasza, albo Joel. I też ktoś może powiedzieć, że one zaczynają się na imię Pana Boga. A przecież Joel zaczyna się na Jo, a nie na Ja. Ok? Albo nie na Je. Więc naprawdę nikt nie wie, jak to imię się wymawia. Ok? Mam nadzieję, że to jest jasne. Chcę powiedzieć, jakie imię powinniśmy używać najlepiej. I chcę jeszcze powiedzieć, że ja nie mam naprawdę problemu z tym, jeżeli to jest tłumaczone jako Pan. Ktoś powie, okej, no ale Pan to już jest tak, wiesz, Macieju, to nie jest tak dokładnie. To nie jest w ogóle zbliżona wersja do tego Jehowa albo Jahwe. A Jahwe to chociaż wiemy, że to jest bliżej imieniu Bożemu. No tak, ale nie wiesz w 100%. Okej? A co jeżeli to nie jest jakaś odwrócona forma albo coś? Niektórzy mówią, że powiedzmy Jehowa, jak się mówi Jehowa, to jest to jakieś bluźnierstwo. Tak? Bo już czytałem takie rzeczy. A powiedzmy w King James Bible, które jest dobrym przykładem, jest użyte imię Jehowa, więc ja nie uważam osobiście, żeby to był problem, tak? Ja osobiście tego imienia nie używam, ale ja nie używam imienia, słuchajcie, ja nie mówię ani Jehowa, ani Jahwe, ani nic z tych rzeczy. Wiecie, jak ja mówię? Pokazuję i objaśniam. Ja mówię Jezus. Dlaczego? Ewangelia według świętego Jana 17. Przeczytajmy to uważnie. Ja wam to przeczytam, tak? A wy zajrzyjcie do waszych Biblii i przeczytajcie to z wielką uwagą, bo to jest niesamowity tekst.
Ewangelia według świętego Jana. Chyba powiedziałem Jana, tak? Okej. 17:6. Objawiłem imię Twoje ludziom. I za chwilę zobaczymy, jakie to jest imię. Których mi dałeś ze świata. Twoimi byli i Ty mi ich dałeś, a oni zachowali słowo Twoje. Pozwólcie, zanim przejdę dalej i przeczytam to dalej, pozwólcie, że zadam wam pytanie. Czy Jezus Chrystus kiedykolwiek powiedział do Boga Jahwe? Czy kiedykolwiek powiedział do Niego Jehowa? Nie. Wiemy z Biblii, że nie, że absolutnie nie. Nie mamy takiego zapisu. A jak mówił do Boga? Ojcze. Mówił do Boga Ojcze. Czy to jest to imię objawione, Macieju, czy imię Ojcze? To jest imię objawione. Za chwilę wam coś pokażę. <laughs> Jakie to jest imię, to jest niesamowite, ale niektórzy z was już pewnie to przeczytali. Ja specjalnie nie zjeżdżam niżej, aby to była taka ciekawostka, ale to imię nie było mówione przez Pana Jezusa nawet. To weźcie pod uwagę. Więc dlaczego większość właściwie chrześcijan mówi coś takiego, że Ojciec to jest Jahwe, a Syn to jest Jezus. Czy wiecie w ogóle, co oznacza Jahwe? To właściwie to nie ma takiego znaczenia. Ktoś powie, że to jest od tych skrótów, że Bóg był, jest i będzie, tak? Albo jest, był i będzie. Bo tam też po hebrajsku jest napisane Haja i tak dalej, tak? Ale do Boga, tak jak już mówiłem wcześniej, nie zwracamy się w ten sposób, że Boże będę, powiedzmy, tak? Albo Boże jestem. Bo Jezus mówił, ja jestem też, tak? No i w księdze Izajasza też, powiedzmy, Bóg mówił, że jest, oto jestem, tak? Ale użył innego słowa niż Echie, o którym wspominałem wcześniej, więc jeżeli chodzi o imię Boga, to zobaczcie, jak powinniśmy do Niego mówić.
Teraz poznali, że wszystko, cokolwiek mi dałeś, pochodzi od Ciebie. 8 werset. Słowa bowiem, które mi powierzyłeś, im przekazałem, a oni je przyjęli i prawdziwie poznali, że od Ciebie wyszedłem oraz uwierzyli, żeś Ty mnie posłał. Ja za nimi proszę nie za światem, ale za tymi, których mi dałeś, ponieważ są Twoimi. Wszystko bowiem moje jest Twoje, a Twoje jest moje i w nich zostałem otoczony chwałą. Już nie jestem na świecie, ale oni są jeszcze na świecie, a ja idę do Ciebie. I teraz, Ojcze Święty, zachowaj ich w Twoim imieniu, które mi dałeś. Które mi dałeś. Jakie to jest imię? Imię Ojca równa się imieniu Syna, z tego co widzimy. W Twoim imieniu, które mi dałeś. Jeszcze raz. W Twoim imieniu. To Jezus mówi do Ojca, które mi dałeś. A jakie imię ma Syn? To jest imię Jezus, ok? Więc czytamy dalej. Wiemy, że jak Biblia coś podkreśla dwa razy, to daje nam to, abyśmy to zapamiętali. Więc zapamiętajcie to. Aby tak, jak my stanowili jedno, dopóki z nimi byłem, zachowywałem ich znowu w Twoim imieniu, które mi dałeś. I ustrzegłem ich, a nikt z nich nie zginął z wyjątkiem syna zatracenia, aby się wypełniło pismo. Czyli dwa razy jest tutaj podkreślone. 11 werset. W Twoim imieniu, które mi dałeś. I 12 werset. Zachowywałem ich w Twoim imieniu, które mi dałeś. Więc tym imieniem jest Jezus. Jeżeli modlimy się do Ojca, nie musimy mówić Jahwe, ponieważ imię, które dał Ojciec, które jest Ojca, jest także i Syna, tak? W Twoim imieniu, które mi dałeś. To Jezus mówi do Ojca. W Twoim imieniu, które mi dałeś. Więc to imię jest w Synu, w Jezusie Chrystusie. Modlimy się do Ojca w imieniu Jezusa Chrystusa i to jest to imię Boga. Jezus Chrystus. To jest imię Boże. Tak? Nie trzeba mówić w ogóle Jahwe. Ja robiłem już kiedyś materiał na ten temat, że nie musisz mówić do Boga Jahwe. Tak? Albo Jehowa. Nie trzeba mówić w ten sposób. Nowy Testament dopiero nam pokazuje i objaśnia, jak powinniśmy zwracać się do Boga.
Jezus to jest imię Boga. Jak ktoś chce, może mówić Jehoszua, tak? A w polskich Bibliach to już też tłumaczyłem, mamy napisane Jezus i to jest poprawne. Bóg specjalnie rozdzielił języki. Niektórzy mają napisane po angielsku, niektórzy mają napisane w innych językach, ale podczas gdy to wiemy, że to imię działa, jeżeli jesteś osobą narodzoną na nowo, no to jak mówiłeś na początku do Jezusa? Czy kombinowałeś z tym imieniem, czy mówiłeś Jehoszua, albo jak niektórzy mówią, powiedzmy Jahusza. Czy kombinowałeś z tym? Albo Jahuszua? Nie, mówiłeś po prostu Jezus i ten Jezus ciebie zbawił. Więc możesz mówić Jezus, absolutnie. Bóg wie, że mamy polską Biblię i mamy to tak zapisane, tak? Więc nie ma z tym problemu. I to jest imię Boga, słuchajcie. To jest to imię. Więc nie ma sensu absolutnie zastanawiać się nad tetragramem albo tyle tłumaczeń patrzeć, że niektóre tłumaczenia mówią wiekuisty. No możesz mówić wiekuisty, możesz mówić istniejący, możesz na różny sposób. Bóg ogólnie ma wiele, wiecie, nazw, tak? Można w różny sposób do Niego mówić, ale to imię prawdziwe to jest Jezus i w tym imieniu powinniśmy modlić się do Boga Ojca. Ok? To jest to imię. Mam nadzieję, że to jest jasne. Właściwie to by było na tyle. Jeszcze mam tutaj otworzone Księgę Wyjścia. Nie, to co miałem powiedzieć, to powiedziałem. Także pamiętajcie, że imię Pana Boga to jest Jezus. Módlmy się do Boga Ojca, gdzie Pan Jezus nigdy nie mówił do Boga Ojca Jahwe. Raz zawołał na krzyżu Eli, Eli, lama sabachtani, tak? Co oznacza Boże mój, Boże mój, czemuś mnie opuścił. I tam znowu nie powiedział Jahwe. Nie powiedział Jahwe, czemuś mnie opuścił. Bo to jest zupełnie coś innego, tak? El to jest forma pojedyncza oznaczająca Bóg, a Elohim, jak jest napisane na początku, stworzył Bóg niebo i ziemię, tak? To Elohim dosłownie oznacza bogowie, powiedzmy. Jak jest napisane, nie będziesz miał innych bogów obok mnie, to właśnie to Elohim jest tam użyte. Nie wiem, czy wiecie. <laughs> Więc to się może odnosić do Boga prawdziwego, ale też do bogów fałszywych, w zależności od kontekstu, tak? Ale Jezus wołał Eli, Eli, lama sabachthani. Nie wołał Jehowo, czemuś mnie opuścił, albo Jahwe, czemuś mnie opuścił. Nic z tych rzeczy. Jezus nigdy nie powiedział w ten sposób do swojego Ojca. Także pamiętajmy, że imię, które Ojciec dał Synowi, to jest to imię, którego powinniśmy używać. To jest imię Boga w Twoim imieniu, które mi dałeś, tak? Weźmy to pod uwagę. Czyli w Bożym imieniu, w imieniu Ojca, które zostało dane Synowi. Mam nadzieję, że to jest jasne. <laughs> Powtarzam się, ok. Wystarczy na dzisiaj. Także kończę. Mam nadzieję, że macie to objawione. Pozdrawiam.